Powiedzcie w takim razie, czym jest pewność siebie, bo musimy zacząć od takiego tła. Dzisiaj sobie porozmawiamy właśnie o pewności.
Właśnie. Pytasz o...
<laughs> Mamy wspólne przekonanie co do tego fajne, że właściwie to wszyscy, dokładnie wszyscy wiedzą, czym jest pewność siebie, dopóki nie przychodzi ta chwila, w której trzeba ją zdefiniować. A wtedy pojawiają się problemy. Ale no, mamy swoją perspektywę i ta perspektywa jakby jest taka, że ta pewność siebie trochę tak.
To jest taka malarska perspektywa, nie? To jest pewien obraz siebie w głowie.
No. Z jednej strony, ale tu chciałem nawet zacząć jeszcze od tego, że ta pewność siebie ma jednak pewne trzy wymiary i te trzy wymiary jakby są taką istotą tej pewności siebie, że mówimy o wymiarze w myśleniu, czyli my możemy myśleć w taki sposób, że byśmy określili jako myślenie człowieka pewnego siebie.
Mhm.
My odczuwamy coś, czyli w tej sferze emocjonalnej, w sferze nastroju czujemy tą pewność siebie. I takim trzecim aspektem jest to, jak się zachowujemy. My możemy się zachowywać jak ludzie, którzy są postrzegani jako pewni siebie i też tak się czujący, czyli myśleć, odczuwać i zachowywać się. Takie trzy aspekty dotyczące tej pewności siebie, które się wzajemnie jakby oddziaływują na siebie i uzupełniają.
Mhm. Czyli troszeczkę rozwijając albo z trochę innej perspektywy nazywając to, co Malina już powiedział, to ta pewność siebie w naszym przekonaniu jest właśnie zbiorem określonych przekonań o sobie samym, tego jak wartościową osobą jestem, na ile sam siebie akceptuję, na ile w siebie wierzę. I ten zbiór przekonań właśnie się jakby wpływa na nasze myśli, na nasze odczucia i na nasze zachowania. Potem to, o czym przed momentem powiedział Malina.
Więc ciekawe jest, bo tu możemy, już widzę, Przemku, że chcesz jakby pytanie zadać, ale jedna rzecz jeszcze, że co ciekawe jest, to jest w ogóle podstawa do tego, żeby pracować z pewnością siebie, że my niekoniecznie musimy od razu być kimś, kto myśli jak osoba pewna siebie. Nawet nie musimy czuć się w pewnych sytuacjach pewnie, ale wystarczy, że zaczniemy zachowywać się w sposób odpowiadający zachowaniu osoby pewnej siebie i to zachowanie się w określony sposób zacznie wpływać na to, jak my się czujemy i zacznie też wpływać na to, jak myślimy. Równie dobrze może być dokładnie odwrotnie. Nie zachowujesz się jak pewny siebie, ale zaczynasz myśleć jak pewny siebie człowiek i tą drogą również wpłyniesz na to, jak się czujesz i jak się zachowasz. Czyli mamy takie trzy gałki, trzy pokrętła i te pokrętła są od siebie niezależne. Tymi trzema pokrętłami możesz kręcić, by tą pewność siebie zwiększać.
I każdy z tych kanałów, każdy z tych pokręteł, jak to nazwa Malina, będzie na siebie wzajemnie oddziaływał i wzmacniał pozostałe.
Czyli nie jest to ciąg przyczynowo-skutkowy, bo tak chciałem właśnie zapytać, czyli żeby odczuwać, trzeba myśleć też, żeby odczuwać pewność siebie, trzeba myśleć o sobie jako pewnym siebie, czy nie?
Mhm.
Nie, niekoniecznie.
Nie.
Ty możesz...
Też te strzałeczki będą takie w jedną i w drugą stronę idące, nie? Czyli od myśli do odczuć, ale równocześnie z odczuć do myśli i z zachowań do myśli i to będzie taka Kajzerka.
Wzajemnie na siebie oddziaływują, nie? Tak, można powiedzieć, że to jest taka kajzerka. Wzajemne oddziaływanie na siebie wszystkich trzech pokręteł, ale nie ma tego tylko jednokierunkowego ciągu przyczynowości, jak powiedziałeś. Zdecydowanie nie.
Mhm.
I może ze względu na to jest to pojęcie, które jest tak trudno definiowalne, bo gdyby to był taki ciąg, to pewnie łatwiej byłoby pewność siebie tak jednoznacznie zdefiniować.